Jest z nami Aleksandra Cyrek, Aleksandra ze złotym medalem, ale nie doszło do walki finałowej tak naprawdę, chyba walkower, tak?
Tak, wygrałam walkowerem dzisiaj.
I jak to odbiera cały turniej tutaj w Sokółce? No doszłaś do finału, była walka, miała być walka o złoto, Basi nie ma, jest walkower.
No, stoczyłam dwie walki poza tą dzisiaj walkowerem finałowym, więc jestem i tak zadowolona.
W kolejnym pojedynku finałowym spotkają się z narożnika czerwonego
Myślę, że dobrze się zaprezentowałam, więc jest złoty medal i bardzo się cieszę.
No właśnie jest pewnie ten niedosyt, no bo walka robi swoje, robi różnicę.
Sandra Kujawsko-Pomorskie, Jancelewicz Martyna, Zachodniopomorskie.
Co teraz? Jakie plany po mistrzostwach w Sokółce?
Walkę w ringu poprowadzi sędzia Ochman Konstantin.
To znaczy teraz się będziemy przygotowywać do Mistrzostw Europy. Tutaj był tylko taki etap do zaliczenia, więc teraz już totalny fokus na Mistrzostwa Europy U23.
No właśnie, to jest w międzyczasie ma być jeszcze Puchar Świata w Indiach, no ale wy się dzielicie, trener chyba dzieli zawodniczki, ty mówisz o Mistrzostwach Europy, czyli to jest teraz priorytet.
Tak, do Indii jadą chyba starsze dziewczyny, więc my na młodzieżówkę jedziemy.
Jakie nadzieje związane ze startem na Węgrzech?
No, na pewno finał bym chciała zdobyć, ale zobaczymy, jak będzie na miejscu. Oczywiście, jak zawsze celujemy jak najwyżej.
Tutaj w Sokółce zmagania się zakończyły, potrzebujesz troszkę odpoczynku, czy jest ta świeżość, jest jeszcze energia na kolejne przygotowania?
No, odpoczęłam teraz, tutaj walki nie było, także jestem już wypoczęta, mogę trenować dalej. Pewnie i tak odpoczniemy kilka dni, ale już całkowicie praca.
Życzę w takim razie udanego startu i dobrych przygotowań do tego Mistrzostw Europy na Węgrzech.
Dziękuję bardzo.